Wejdź w świat, gdzie zasady rzeczywistości nie są tym, czym się wydają. Słońce. sto pięćdziesiąt milionów kilometrów od Ziemi. Jasne, gorące, nieprzeniknione. Daje życie i odbiera je szybciej, niż zdążysz mrugnąć. To nie jest zwykła gwiazda. To reaktor termojądrowy o rozmiarze jeden i trzy dziesiąte miliona kilometrów średnicy, który każdej sekundy zamienia ponad sześćset milionów ton wodoru w hel. W centrum temperatura sięga piętnastu milionów stopni Celsjusza, a ciśnienie jest tak ogromne, że złamałoby nie tylko stal, ale i naszą wyobraźnię. A jednak ludzie chcą tam lecieć. Nie dla kaprysu, nie z pychy, z potrzeby wiedzy. Bo dopóki nie zbliżymy się do Słońca, nie zrozumiemy do końca siebie. Wyobraź sobie, jesteś na pokładzie statku. Nie na takim jak w Star Treku. To nie jest podróż pełna komfortu i hologramów. To kapsuła. Ołowiana trumna z technologią za miliard dolarów. Za tobą Ziemia. Maleńka, błękitna, pulsująca bezpieczeństwem. Przed tobą ogień, którego nic nie przetrwa. Za chwilę przekroczysz granicę, której nie pokonał żaden człowiek. Zbliżasz się do Słońca. W centrum kontroli na Ziemi panuje cisza. Ekrany rozświetlają się błyskami danych telemetrycznych. Każde drgnięcie, każda niezgodność może oznaczać katastrofę. A wśród naukowców panuje jedno uczucie, które w tej chwili wygrywa z dumą, ciekawością i ambicją. Strach. Doktor Lydia Conrad, astrofizyczka z NASA, mówi to wprost. To nie jest misja eksploracyjna, to jest test wytrzymałości. Słońce nie wybacza błędów, ono nie daje drugich szans. Wchodzisz w strefę śmierci. Temperatura poza statkiem? Na tej wysokości około tysiąca stu stopni Celsjusza, ale to dopiero przedsionek piekła. Promieniowanie elektromagnetyczne rośnie wykładniczo. Nad tobą tańczy wiatr słoneczny, strumień protonów i elektronów pędzących z prędkością ośmiuset kilometrów na sekundę. Czujesz, jak cała kapsuła zaczyna wibrować. Nie ma powietrza, więc nie słyszysz tego dźwięku, ale twój mózg tworzy iluzję. Jakbyś słyszał, jak się topi.
Jesteśmy osiem milionów kilometrów od fotosfery, mówi głos w słuchawkach. Odczyty pokazują wzrost poziomu gamma, filtry na poziomie dziewięćdziesięciu dwóch procent skuteczności. Masz kilka minut, zanim elektronika zacznie padać. Każda molekuła twojego kombinezonu, zaprojektowanego przez zespół inżynierów z Jet Propulsion Laboratory, walczy o twoje życie. Tytanowe osłony, warstwy izolacyjne z aerożelu, mikropowłoki odbijające promienie podczerwone. Wszystko zaprojektowane, by kupić ci może jeszcze trzysta sekund, ale słońce wie lepiej. Zaczynasz widzieć zjawiska, które wcześniej istniały tylko na zdjęciach z satelitów. Protuberancje koronalne, gigantyczne języki plazmy większe niż cała Ziemia, wystrzeliwujące z powierzchni jak złowrogie smoki. Granulacja fotosfery. Powierzchnia Słońca wygląda jak gotujący się ocean lawy, żyjący, poruszający się z niewyobrażalną energią. Ale coś zaczyna się zmieniać. Kolory w wizjerze tracą nasycenie, czujesz gorąco, mimo że nie ma powietrza. Nie przez przewodzenie, przez bezpośrednie pochłanianie promieniowania. To nie jest sen, ani film. To jest ostatnia granica. W kontrolnym centrum wybucha alarm. Czerwone światła, migające komunikaty, system chłodzenia statku przegrzewa się. Poziom neutronów przekroczył próg bezpieczeństwa, nawet cienie na ścianach stają się niepokojąco ostre. Doktor Eric Halvorsen, specjalista od radiobiologii z M I T, spogląda na dane i mówi cicho. Przy tym poziomie promieniowania układ nerwowy człowieka może ulec trwałemu uszkodzeniu w ciągu minut. Nie godzin. Minut. Wewnątrz kabiny robi się coraz ciemniej. Nie dlatego, że jest noc, bo jej tu nie ma. To twoje oczy. Tracą zdolność przetwarzania światła. Siatkówka dostaje zbyt wiele. System się wyłącza, ale jeszcze widzisz. Filtr aktywny, pole transmisji siedem procent. I wtedy światło przestaje być białe. Staje się strukturą. Nie widzisz już tylko blasku, widzisz powierzchnię żywej gwiazdy. To nie kula ognia, to pola, komórki, miliony wrzących struktur konwekcyjnych, z których każda wygląda jak bulgoczący, jasny oddech ognia. To granulacja fotosfery, efekt energii, która z wnętrza Słońca wypycha materię ku powierzchni tylko po to, by ta zaraz znów zapadła się w ciemność. Widzisz to z tak bliska, że każdy granulat o średnicy tysiąca kilometrów wygląda jak pulsujące oko. To tak, jakby patrzeć prosto w skórę Boga. Ale filtr nie wytrzymuje długo, zaczyna drżeć. System przeciążony, światło znów wraca i wtedy wszystko znika.
sześć i siedem dziesiątych miliona kilometrów, mówi głos w słuchawkach. Wszystkie systemy krytyczne to najbliższy punkt, jaki osiągnął człowiek. Wiesz, że dalej się nie da. Wiesz, że to kres. Ale nikt inny tego nie widział. W tej chwili jesteś najbliżej Słońca niż ktokolwiek był w historii. Patrzysz na to, co z daleka było symbolem ciepła, a teraz jest twarzą zagłady. Słońce nie mówi, nie ma zamiarów, nie czuje litości, ono tylko jest. I to wystarcza, by wszystko, co ludzkie, pękło. Zostało dziesięć milionów kilometrów. To dużo? Tyle, co dwudziestopięciokrotna odległość z Ziemi na Księżyc. Ale w tej części wszechświata, gdzie światło boli, a cień nie daje ulgi, to zaledwie chwila. Tutaj, w tej strefie jeszcze panują zasady, tu wciąż można mówić o bezpiecznej orbicie. Tu krąży Parker Solar Probe, najmniejszy i najbardziej odporny pojazd, jaki ludzkość kiedykolwiek stworzyła. Osłona termiczna z węglika spiekanego, grubość jedenaście i cztery dziesiąte centymetra. To dzięki niej sonda wytrzymała promieniowanie, które mogłoby zniszczyć elektrownię atomową w sekundę. Z tej odległości, mówi doktor Marta Sheen z NASA, wciąż mamy możliwość komunikacji, korekt trajektorii, pełnej kontroli, ale to już ostatni punkt, z którego można zawrócić. Za tą granicą wszystko zaczyna się zmieniać. Nie chodzi o temperaturę jako taką. W przestrzeni kosmicznej nie ma powietrza, nie ma klasycznego ciepła. Ale Słońce nie potrzebuje powietrza, żeby cię zabić. Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć milionów kilometrów. Silnik manewrowy odpala na ułamek sekundy. Kurs nieznacznie się zmienia. Systemy chłodzenia działają na granicy możliwości. Pojawiają się pierwsze sygnały alarmowe. Delikatne, ledwie zauważalne błyski na konsoli, ale to nie sprzęt się psuje. To otoczenie zaczyna go pożerać. Promieniowanie podczerwone uderza w kadłub. Każda cząstka statku nagrzewa się asymetrycznie. Po stronie skierowanej do Słońca temperatura dochodzi do tysiąca stu stopni Celsjusza. Po stronie przeciwnej może spaść do minus stu stopni. Takie różnice rozrywają materiały, których używano dotąd w misjach kosmicznych. Zespół inżynierów z Europejskiej Agencji Kosmicznej przewiduje ten moment z dokładnością do sekund. Tu zaczyna się gra nerwów, mówi Andrea Werner, specjalista od termodynamiki kosmicznej. Od teraz nie pytamy, czy coś się przegrzeje, pytamy, co przegrzeje się najpierw. Wewnątrz kapsuły ciśnienie jest stabilne, ale to, co dzieje się na zewnątrz, przypomina wulkan, który połyka statek po milimetrze. Osłony odbijające promieniowanie U V zaczynają matowieć. Nie topnieją, one parują. W próżni wszystko dzieje się inaczej. Nie słyszysz, jak metal się rozciąga, ale czujesz, że coś wokół ciebie pęka. Cztery, Trzy miliony kilometrów to już nie jest bezpieczne. To nie jest nawet prawdopodobnie możliwe. Na tej wysokości promieniowanie gamma osiąga wartości śmiertelne. Zwykła ludzka skóra, nawet ta w kombinezonie, nie wytrzymałaby więcej niż kilkadziesiąt sekund ekspozycji. Nie od poparzeń, od zniszczenia komórek. D N A rozpada się, zanim mózg zrozumie, że umiera. Doktor Anouk Leclerc, radiobiolożka z Sorbony, pokazywała kiedyś na konferencji animację. Model człowieka, który wystawiony na promieniowanie z tej odległości umiera bez kontaktu z płomieniem. Najpierw przestaje działać układ odpornościowy, potem pojawia się dezorientacja, halucynacje, a w końcu cisza wewnątrz głowy. To nie jest śmierć od ognia, to śmierć od światła. Wewnątrz statku elektronika drży. Układy przekaźnikowe próbują kompensować zakłócenia elektromagnetyczne. Czujniki zaczynają wirować, jakby próbowały krzyczeć, ale już nie miały głosu. Dwa, jeden, milion kilometrów. Tu kończy się wszystko. Nie ma już możliwości komunikacji. Nawet światło potrzebuje trzech sekund, by przebyć tę odległość, ale nie zdąży, bo nic tu nie przetrwa wystarczająco długo, by wysłać wiadomość. Materiały, które testowane przez lata, rozpadają się w kilka chwil. Nadprzewodniki tracą właściwości, węglowe osłony zmieniają się w chmurę cząstek, metal topnieje, ale nie tak jak w hucie. Tu wszystko dezintegruje się w ciszy, w bezgłośnym spektaklu śmierci. To nie jest eksplozja, to rozpad. To powolna agonia technologii w obliczu siły, której ludzkość może się tylko przyglądać. A potem nic. Nie zostaje nic. Widzisz, słońce nie musi cię dotknąć, mówi doktor Leclerc. Ono po prostu patrzy, a ty znikasz. Zanim człowiek poleci w stronę słońca, musi polecieć wyobraźnia. Bo zanim coś zbliży się do tej gwiazdy, musi najpierw przetrwać w komputerze. Pasadena, Kalifornia, Jet Propulsion Laboratory. Doktor Benjamin Wu, główny inżynier termiczny NASA, pochyla się nad nią jak chirurg. To nie jest metal, mówi cicho, to pianka węglowa, ultralekka, porowata. Ma więcej pustki niż materii i właśnie to ją chroni. Dotykając jej palcem, pokazuje, jak działa. Każda warstwa odbija część promieniowania, każda następna jej rozprasza, a potem reszta to nadzieja i matematyka. Tu, w jednym z najściślej strzeżonych budynków badawczych świata, powstała najbardziej ekstremalna sonda w historii ludzkości – Parker Solar Probe. Projekt nazwano niemożliwym, a potem zrobili go możliwym. Pomieszczenie wygląda jak hybryda pomiędzy salą operacyjną a warsztatem przyszłości. Sterylna biel kontrastuje z czarnymi osłonami termicznymi leżącymi na stołach.
Sonda nie wygląda jak nic, co kiedykolwiek kojarzyłbyś z misją kosmiczną. Brak aerodynamicznych skrzydeł, brak potężnych silników. To kompaktowa forteca zaprojektowana nie do walki z przestrzenią, ale z gwiazdą. Naszym zadaniem nie było zatrzymać ognia. Naszym zadaniem było przeżyć wystarczająco długo, by coś zobaczyć. Doktor Eliana Cortez, szefowa zespołu materiałowego NASA, przechodzi między stanowiskami pełnymi ekranów. Na jednym schemat tarczy termicznej, na drugim animacja przypominająca strumień ognia uderzający w osłonę. Na trzecim wyświetlona twarz astronauty, niezmienna, ale tylko do czasu. Każdy centymetr tej sondy to walka o przetrwanie. To nie maszyna, to tarcza. I wciąż nie wiemy, czy wystarczająca. Na ekranie symulacyjnym widok trzy D. Sonda zbliża się do Słońca. Temperatura zewnętrzna przekracza tysiąc trzysta stopni Celsjusza. Promieniowanie gamma uderza jak niewidzialne pociski. Widzimy, jak powłoka z kompozytu węglowego zaczyna żarzyć się czerwienią. Wewnątrz wszystko działa normalnie, ale z każdą sekundą staje się jasne, to wyścig z czasem. Doktor Cortez klika ikonę. Symulacja się zmienia. Przenosimy się do Europejskiego Centrum Technologii Kosmicznej w Holandii. W jednej z komór próżniowych nowoczesny prototyp kombinezonu astronautycznego zaprojektowany specjalnie do ekstremalnych testów. Nie do chodzenia po Marsie ani po Księżycu. Do stania twarzą w twarz z fotonami o energii zdolnej przebić beton. Materiał? Kompozyt kewlarowo-ceramiczny z warstwą refleksyjną o grubości czterdziestu mikrometrów. Test? Symulacja promieniowania słonecznego z odległości czterech milionów kilometrów. Włączają lampy. W ciągu siedemnastu sekund zewnętrzna powłoka kombinezonu zaczyna zmieniać barwę z białej na brązową. Po dwudziestu sześciu sekundach pojawiają się mikropęknięcia. Po trzydziestu ośmiu czujniki temperatury wewnątrz skafandra przestają odpowiadać. Po czterdziestu jeden sekundach kark manekina się topi. Eksperyment przerwano. To nie była porażka, mówi techniczka Awa Moro. To była wiadomość. Ten materiał nie nadaje się do Słońca. Ale przynajmniej powiedział nam prawdę. W kolejnym etapie symulacje biologiczne. Astronauta w najnowszym prototypie kombinezonu termicznego klasy Solar X. Pierwsze sekundy wszystko działa. Zasilanie stabilne, cyrkulacja powietrza w normie. Ale po czternastu sekundach następuje przegrzanie punktowe w okolicach klatki piersiowej. Ten model ma siedem warstw odbijających, wyjaśnia Cortez, ale przy tym poziomie ekspozycji materiał zachowuje się jak popcorn. Na ekranie pojawia się efekt. Zewnętrzna warstwa eksploduje od środka. Nie dramatycznie jak w kinie. Cicho, brutalnie. Jakby przestrzeń nagle stwierdziła: nie, za blisko.
Zespół analizuje dane. Algorytmy wyświetlają wykresy biologiczne. Po siedemnastu sekundach wzrost temperatury krwi o cztery stopnie Celsjusza. Po dwudziestu sześciu sekundach porażenie centralnego układu nerwowego. Animacja zmienia się znowu. Laboratorium Bioinformatyki NASA Ames. Tym razem komputer pokazuje rozpad ciała ludzkiego pod wpływem promieniowania. Na ekranie model ludzkiego ciała wysokiej rozdzielczości reagujący na promieniowanie gamma, X, U V i koronalny wiatr. Doktor Mira Chandrasekhar, neurolog, siedzi obok. Ten model to nie kukła. To organizm złożony z ośmiu miliardów komórek. Każda z nich reaguje osobno. Każda z nich cierpi osobno. Symulacja startuje. Odległość trzy i dwie dziesiąte miliona kilometrów. W pierwszych sekundach siatkówka ulega termicznej nekrozie. Białka krwi zaczynają się ścinać jak w jajku wrzuconym na patelnię. Fale gamma przechodzą przez czaszkę jak przez kartkę papieru. W ciągu czterdziestu pięciu sekund rdzeń kręgowy ulega demielinizacji. Ciało przestaje przekazywać sygnały. Nie czuje bólu, ale też nie czuje niczego. To nie śmierć przez płomień, mówi Chandrasekhar. To wyłączenie świadomości. Najpierw rozdziela cię światło, potem cisza. Z punktu widzenia biologii, mówi doktor Mirosław Karpowicz, neurofizjolog z Politechniki w Lozannie, to nie śmierć od ciepła, to dezintegracja. Twój mózg gaśnie, zanim ciało zdąży zareagować. W kolejnej symulacji zbliżenie na ludzkie oko. Promienie U V uderzają z siłą, która nie występuje nigdzie na Ziemi. Soczewka zamienia się w matowe szkło. Siatkówka odpada od spodu. Nawet najnowocześniejsze filtry optyczne nie są w stanie zatrzymać zniszczenia. Symulacja kończy się komunikatem: organizm zdezintegrowany, czas sześćdziesiąt jeden sekund. Pokój kontrolny milczy. To tylko symulacja, ale widok człowieka rozkładającego się od środka, nawet w pikselach, przypomina coś więcej niż tylko dane. To ostrzeżenie. Musimy zobaczyć, jak wygląda śmierć w blasku słońca, mówi Cortez. Inaczej nie zrozumielibyśmy, z czym mamy do czynienia. Na ekranie ostatnia animacja. Symulowany statek nazwany roboczo Helios X wykonuje ostatni manewr korekcyjny. Zbliża się do dwóch milionów kilometrów od fotosfery. Jeszcze dwieście tysięcy kilometrów i czujniki padają. Połączenie się urywa. Zostaje tylko niewidoczna fala plazmy, która pochłania wszystko. W sali rozbrzmiewa tylko jeden dźwięk. Miękki, nienaturalnie spokojny głos systemu. Symulacja zakończona, obiekt zniszczony, brak możliwości odzyskania. Doktor Cortez wyłącza ekran.
Cisza. Potem tylko jedno zdanie. Ludzie pytają, dlaczego nie lecimy bliżej, a my odpowiadamy, bo widzieliśmy, co się dzieje, kiedy próbujemy. Wyobraź sobie, że zbliżasz twarz do silnika Boeinga siedemset czterdzieści siedem tuż po starcie. Czujesz ciepło, huk, ciśnienie, które wbija cię w ziemię. A teraz pomnóż to przez tysiąc. Nie, przez milion. To słońce. Obraz się zacina, klatka po klatce pokazuje, jak wiązka światła uderza w powierzchnię aluminiowej płyty testowej. W pierwszej sekundzie rozbłysk, w drugiej materiał znika. Nie wypala się, nie stopnieje, po prostu przestaje istnieć. To jakby próbować przytulić bombę w momencie detonacji. Doktor Felix Harding, fizyk z Lawrence Livermore National Laboratory, nie lubi przesady, ale nawet on wzdycha, patrząc na wyniki symulacji. To nie ciepło cię zabija, to intensywność. Tu nie ma łagodnego przegrzania. Tu jest gwałtowne unicestwienie molekularne. W animacji komputerowej widzimy postać człowieka z nanomateriału. Podchodzi do słońca, każdy krok, kolejne sekundy. W miarę zbliżania się zaczynają odpadać warstwy. Pierwsza – ochrona przeciwsłoneczna, druga – skóra, trzecia – układ nerwowy, czwarta – tożsamość. To jakbyś powoli wszedł do pieca hutniczego, tylko że temperatura nie przestaje rosnąć. Nigdy. I nie ma żadnych ścian. Światło. Widzimy jego strukturę jak w mikroskopie. Pojedyncze fotony, jak pociski snajperskie, które nie tylko przebijają skórę, ale demontują ją atom po atomie. Nie zostawiają krwi, nie zostawiają ran, zostawiają tylko brak. Ale to dopiero początek. Symulacja trzy D przedstawia ciało człowieka pokryte cieniutką warstwą izolacyjną. Obserwujemy w przyspieszonym tempie przebieg przegrzania tkanek miękkich od momentu wejścia w strefę czterech milionów kilometrów. W czwartej sekundzie skóra odparowuje na poziomie molekularnym. W siódmej sekundzie szpik kostny rozgrzewa się do trzystu stopni Celsjusza. W dziesiątej sekundzie mózg ulega tak zwanemu rozprężeniu termicznemu. Pęka z wnętrza. Nie ma krzyku, tylko bezdźwięczny puf, jakby ktoś dmuchnął świecę. Wygląda to tak, jakbyś próbował rozmawiać z granatem, który już ci wybuchł w dłoniach, mówi profesor Julian Reeve z Uniwersytetu Cambridge. Słońce nie słucha, słońce emituje i to, co emituje, jest starsze niż twoje pytania.
Chcesz wiedzieć, co byś zobaczył? Nic. Z bliska słońce przestaje mieć kształt. To nie kula, to nie punkt na niebie, to wszystko. Wygląda jak ocean wrzącego złota, bez początku, bez końca, jakby przestrzeń składała się już tylko z niego. A twoje oczy, choć chronione filtrami tytanowo-ceramicznymi, przestają cokolwiek rozróżniać. To nie ślepota, to coś głębszego, to utrata granicy między tobą a światłem. To tak, jakbyś patrzył w Boga i Bóg postanowił cię nie rozpoznać. Obraz powoli się odsuwa. Widzimy sylwetkę statku znikającą w rozbłysku. Nie wybucha, nie tonie, po prostu rozpływa się jak wspomnienie. Nie każdy ogień daje ciepło. Czasem tylko przypomina, jak mało znaczymy. Zbliżyliśmy się tak blisko, jak pozwalało wszystko, co wiemy. Teraz wracamy. Ale coś się zmieniło. Nie jesteśmy już ci sami. Nie jesteśmy już tacy sami. Statek dryfuje z powrotem. Obraca się powoli, jakby żegnał się ze światłem. Za sobą zostawia popiół obietnicy, którą ledwo udało się spełnić. W środku kabiny panuje cisza. Ekrany wygaszone. Zapisane dane migoczą na czarno-białych terminalach jak echo rozmowy z czymś, co nie zna języka człowieka. Doktor Sarah Ginow, dyrektor projektu, stoi na platformie obserwacyjnej w Goddard Space Flight Center. Wokół niej zespół ludzi, których niepokój przykryty jest wyuczonym profesjonalizmem. Wszyscy wiedzą, że sukces był blisko klęski, ale to nie klęska, tylko próg. Parker był tylko początkiem, mówi spokojnie, czołgaliśmy się ku granicy. Teraz chcemy przez nią przejść. Rozgrzany piasek pustyni. Wchodzimy powoli do nowoczesnego hangaru w Nevadzie. Tam w zakładach Lockheed Martin powstaje coś nowego. Nie ma jeszcze nazwy, nie ma oficjalnej misji, ale w żargonie inżynierów nazywa się go Feniks. W centrum hali, na podświetlonym stole, próbka metalu, który nie powinien istnieć. Nowy kompozyt, nanodiamentowe włókna osadzone w sieci tlenków boru i hafnu. W laboratorium potrafią wytrzymać temperatury dochodzące do dwóch tysięcy dwustu stopni Celsjusza. Nie przez minutę, przez całą godzinę, bez odkształcenia. Doktor Karim Nasser, specjalista od materiałoznawstwa ekstremalnego, siada przy stole. Palcem przesuwa po chłodnym metalu. Wyobraź sobie tarczę, która nie tylko odbija światło, ale je pożera. Która nie rozprasza energii, tylko ją konwertuje. Która zamiast walczyć ze słońcem, zaczyna z nim tańczyć.
Wizualizacja trzy D ukazuje przyszły statek, który wygląda jak skrzydło, nie jak kapsuła. Cienkie, opływowe, srebrzyste. Nowy projekt nie będzie tylko statkiem, będzie żywą strukturą reagującą na zmienne promieniowania w czasie rzeczywistym. Zamiast izolować się od ognia, będzie się w nim płynnie zanurzać. Na ekranie pojawia się animacja testowa. Widzimy nowy materiał pod wpływem temperatury dwóch tysięcy stopni Celsjusza. Zamiast się topić, zaczyna migotać, jakby struktura zmieniała się z kryształowej w płynną i znów w kryształową. Materiał oddycha, przystosowuje się. To nie jest tarcza, to skóra, mówi Nasser z uśmiechem. I ta skóra chce poczuć, czym jest słońce. Londyn, Instytut Maxwella, noc. Komputer kwantowy przelicza zmienne elektromagnetyczne w czasie rzeczywistym. Ekran rozświetla się obrazem. Model nowego statku Feniksa leci bliżej niż Parker kiedykolwiek mógł. Dwa miliony kilometrów, półtora miliona, jeden i dwie dziesiąte miliona. Nikt nie mówi, symulacja wciąż trwa. Jeśli przetrwa jeszcze trzy sekundy, będzie to przełom. Zespół patrzy w ciszy. Drży tylko jeden wskaźnik, a potem przetrwał. Może kiedyś naprawdę podlecimy bliżej. Może przejdziemy przez ścianę ognia i wrócimy z odpowiedziami. Może stanie tam człowiek i nie spłonie, ale dzisiaj nie. Dziś słońce wciąż milczy, wciąż płonie, wciąż przypomina, że granica nie została jeszcze przekroczona. Ale to nie koniec, to tylko pierwszy krok. Bo kiedy człowiek raz spojrzy w ogień, już nigdy nie przestaje iść. A świat nie kończy się na tych pytaniach ani na tych odpowiedziach. Jeśli chcesz wyruszyć w kolejne podróże po światach nieoczywistych, zostań. Subskrybuj, podnieś kciuk, a dzwonek da ci znać, kiedy znów wyruszymy w kolejną podróż. A jeśli masz ochotę dorzucić coś od siebie, w opisie znajdziesz zbiórkę dla tych, którzy nie proszą, ale potrzebują, naszych czworonożnych towarzyszy. Możesz też zaprosić mnie na wirtualną kawę. Za każdy gest dziękuję i do usłyszenia, gdziekolwiek zaprowadzi nas następna opowieść.